Witam w tych wiadomościach. Nazywam się Apokurwa ci to. Więc tak zauważyliście, że epolsowy chłam się zmienił. Wystarczy zmienić skorkę i już. Tylko pytanie, czy to przyciągnie, czy odciągnie dzieciaki E P A. Nie jest łatwo. W poprzednich wiadomościach było o Epolsie dużo mówione i te prawdziwe zajebiste wywiady odkryły całą prawdę. Kibice wyładowują energię przez stracone pieniądze z Epolsa. Jak zobaczyliście kibiców w akcji, to teraz zapraszam na krótki wywiad z Podzianem, a potem kilka fotek. No i pozdrawiam kibiców Krakowi Kraków. Pasy rządzą. Witam Marię, jak tam mały koksie? No wiesz, spokoj gites, a tak po co mnie to zaprosiliście? No na wywiad. No wiem kurwa, że na wywiad, przecież nie na trening. No powiesz, co sądzisz o zmianach Epolsa tych nowych i czy będzie więcej dzieci no. No to jest jakieś śmieszne, ale się wypowiem. Co to da, że ktoś zmieni wygląd stronki i myśli, że Neo się skosi. Ale jest ich tam trochę tych skurwysynów. Dobra, czas na mnie, bo to mnie wszystko wkurwia. Tak więc nie tylko Mariusza wkurwia to, że jeszcze epuls jest. Do widzenia.